Warzywa i owoce nieprzypadkowo stoją przy wejściu do sklepu. To jedna z kolejnych sklepowych zasadzek. Pewnie zauważyłeś, że warzywa i owoce są zawsze naprzeciwko wejścia do sklepu. Tak jest w większości sklepów. To nie przypadek. Producenci stosują sprytne sztuczki marketingowe. Już nieraz udowodniono, że człowiek je oczami i jeśli coś jest w nietypowym kolorze lub kształcie, istnieje większe prawdopodobieństwo, że klient zgarnie to do koszyka. W przypadku warzyw i owoców jest oczywiście tak samo. Sklepowe stanowiska kuszą cię na przykład jędrną skórką, soczystym kolorem i mocnym zapachem. Jeśli na wejściu do sklepu przywita cię sekcja ze świeżymi produktami, które aż proszą, żeby je kupić, zazwyczaj łapiesz za siatkę i kupujesz o wiele więcej, niż jesteś w stanie zjeść. Kiedy zapakujesz cały wózek smakowitych owoców i warzyw, zaczynasz odczuwać głód. A zakupy z pustym brzuchem powodują mnóstwo impulsywnych decyzji. Sklep wydaje ci się kopalnią pysznego jedzenia, którego koniecznie musisz spróbować, a wcale tak nie jest. A wydajesz wtedy niepotrzebnie więcej pieniędzy. Tak nas oszukują producenci papieru toaletowego. To musisz wiedzieć przy wyborze papieru toaletowego. Papier toaletowy to niezbędny produkt w każdym domu, przez co ciężko wyobrazić sobie nasze codziennie funkcjonowanie bez niego. W sklepach mamy wiele rodzajów papieru toaletowego. Mało kto wie, jak kupić papier toaletowy, aby starczył nam na dłuższy czas. Pokażę Ci, na co zwracać uwagę. Producenci kuszą tymi kolorowymi we wzory, a nawet w konkretnym zapachu, a klient daje się nabrać. Wygląd papieru toaletowego wcale nie powinien być jedynym kryterium wyboru. Nie daj się nabrać również na promocję. Często jest tak, że kupując papier w okazyjnej cenie, myślisz, że oszczędzasz, a jest wręcz odwrotnie. Kluczem do sukcesu, czyli dobrego zakupu, jest czytanie etykiet na produktach. Zazwyczaj nikt nie przywiązuje do nich uwagi, a przecież to właśnie od nich zależy, na jaki czas wystarczy ci papieru toaletowego. W ten sposób bardzo szybko zweryfikujemy, który z produktów najbardziej opłaca się kupić. Długość papieru, ilość warstw oraz listków na danej rolce, jak również wypisana liczba metrów na opakowaniu papieru toaletowego, to ważne elementy, na które koniecznie trzeba zwrócić uwagę. Sprawdź to przed kolejnym zakupem, a będziesz pewny, że nie zostałeś oszukany. Tak oszukują nas sklepy. Sprawiają, że płacimy więcej. Sklep spożywczy odwiedzasz przynajmniej kilka razy w tygodniu. Oto kilka sztuczek, które stosują sklepy spożywcze i producenci żywności, żeby na tobie jeszcze bardziej zarobić. To naprawdę oburzające. W supermarketach kupujący ma możliwość wzięcia ze sobą jedynie dużego koszyka. Sprawia, że ciągle wydaje ci się, że kupiłeś zbyt mało. Kupujesz w związku z tym więcej rzeczy, niż jest ci faktycznie potrzebne.
Sztuczne promocje, które czekają tak naprawdę na każdym regale. Często cena towaru tuż przed okresem promocyjnym jest sztucznie zawyżona po to, by obniżyć ją do pierwotnego poziomu w dniu promocji. Sklep nie traci, a my, widząc znaczek promocja, chętniej decydujemy się na zakup. Warzywa i owoce kupowane w supermarkecie ważymy na specjalnej, przeznaczonej do tego wadze. Zdarza się, że na wadze znajduje się plastikowa i przezroczysta nakładka, zawyżająca wagę, a zarazem cenę ważonego przez nas produktu. Często jest też tak, że wagi nie są odpowiednio wyważone i wtedy niestety również płacimy więcej. Producenci i sprzedawcy sprytnie wykorzystują modę na fit czy ekożywność. Oferują produkty, które z tym słowem mają niewiele wspólnego. Batoniki, które mają cukier, czy chleb, który ma w swoim składzie barwnik brązujący. Każdy market wygląda podobnie, czyli nie ma okien i zegarów. To kończy się tym, że na zakupach spędzasz więcej czasu, a co za tym idzie, wydajesz więcej pieniędzy. Na pewno zauważyłeś już, że często zdarza się tak, że produkty zmieniają swoje miejsce. Zakupy wtedy zajmują ci więcej czasu i kupujesz przez to rzeczy, których często nie potrzebujesz. Na pewno zwróciliście uwagę, że ceny w sklepach często kończą się na dziewięćdziesiąt dziewięć. Po co? W naszej głowie produkt wart pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy będziemy interpretować jako produkt kosztujący pięć złotych, choć w rzeczywistości kosztuje niemal złotówkę więcej. Zasada jest prosta. Produkt w wyższej cenie zawsze będzie wyżej na półce. To wszystko dlatego, że konsument chętniej kupi coś, co jest na wysokości jego wzroku. Nie daj się nabierać na triki sklepowe, a zaoszczędzisz sporo pieniędzy. Były pracownik zdradził nam mroczne sekrety sklepu z elektroniką. Jeśli kod towaru kończy się cyfrą sześć, to nie kupuj tego produktu. Kilka cennych trików właśnie Ci pokażemy. Czy zdarzyło Ci się, że sprzedawcy polecali Ci akurat inne produkty, widząc wyraźnie, że jesteś zainteresowany kompletnie innym urządzeniem? Dlaczego tak się dzieje? Zarobki takich sprzedawców, a raczej tak zwanych doradców klienta, bazują w głównej mierze na prowizjach, a jak na prowizjach, to z pewnością liczy się ilość, a nie jakość. Najczęściej doradzają nam to, co opłaci się im, a nie nam. Wyjaśnimy Ci teraz wiele trików sprzedawców, jak i sklepów, które uchronią Cię przed nieudanymi zakupami. Występuje coś takiego jak kod oznaczeń. To ten kod informuje sprzedawcę i również nas, ile wyniesie premia dla pracownika po kupnie przez nas danego produktu. Numer ten widnieje na każdej etykiecie informacyjnej produktu, konkretniej w górnym prawym rogu.
Numer ten składa się z ciągu liczb, ale to dwie ostatnie są najważniejsze. To one mówią, jaki sprzedawca będzie miał mnożnik premii za to, że sprzedał ten produkt. Dany sprzęt jest wyceniany od jeden do sześciu, gdzie, jak możemy się domyślić, jeden punkt to najmniej, a sześć punktów to najwięcej. Czyli produkt z numerem sześć to sprzęt wyprzedażowy, z ekspozycji lub wybrakowany. Natomiast w innym sklepie tą informację znajdziemy co prawda również na etykiecie informacyjnej produktu, ale już w innym miejscu. Ten znajduje się w kwadraciku. Zamalowany kwadracik z numerem jeden oznacza największą premię dla sprzedawcy, natomiast pusty kwadracik z jedynką oznacza niską premię. Numer dwa to sprzęt często nieopłacalny oraz wysoką premię dla sprzedawcy. Kwadracik z numerem dwa i trzy wyznacza produkt stary i czasami uszkodzony, ale za to za sprzedaż tego produktu przyniesie największą premię dla sprzedawcy. Pamiętajcie, nie obwiniajcie teraz sprzedawców tych sklepów. Nie oni są winni, a system sprzedażowy, jaki panuje w tego typu sklepach. Koło w wózku sklepowym sprawia, że płacisz więcej za zakupy. Obecnie sklepy są zaprojektowane w ten sposób, by klient zrobił jak największe zakupy. Układ sklepu czy budowa wózka to nie przypadek, a czysty marketing. Jednym ze znaczących elementów, które wpływają na nasze decyzje w sklepie, jest kółko od wózka. Brzmi jak abstrakcja, jednak wytłumaczę Ci, dlaczego tak jest. Przed wejściem do sklepu wita Cię rząd wózków. Są one zazwyczaj zdecydowanie zbyt duże jak na Twoje potrzeby, ale z braku innej możliwości wybierasz jeden z nich i kierujesz się do sklepu. Już po drodze czujesz, że wózek nie działa jak należy. Kółko się rusza, zacina i nie działa zbyt płynnie. Jesteś znacznie spowolniony i musisz wolno suwać się między alejkami. Właśnie w tym momencie sklep ma cię w garści. I jest to zamierzony efekt sklepu. Działa to tak, że im wolniej idziesz, tym więcej produktów wpada ci w oko. Na końcu każdej alejki wita cię jakaś promocja, a jak to bywa z ludźmi, zniżki niezwykle nas kuszą. Powoli zapełniasz wózek niepotrzebnymi towarami tylko dlatego, że są w dobrej cenie. Ponadto ogromny kosz daje wrażenie, że niewiele się w nim znajduje i śmiało możesz dołożyć kolejne artykuły, by go zapełnić. Obecne wózki posiadają nawet miejsce na napój, co sprawia, że jesteś w stanie być dłużej w sklepie niż ci się wydaje. Właśnie takie triki sprawiają, że twoje zakupy kończą się torbami wypchanymi artykułami, które nie są ci na obecną chwilę potrzebne.